Wyobraźmy sobie taką scenę. Piątkowy wieczór, nowa gra, super. Wpinamy jakąś, nie wiem, specjalną wtyczkę do komputera kwantowego IBM i nagle w 15 nanosekund gra przechodzi sama siebie. We wszystkich możliwych scenariuszach. No co tu się właściwie wydarzyło?
No wiadomo, to jest metafora, ale myślę, że całkiem trafna.
Mhm.
Bo ona świetnie pokazuje, o co chodzi. Komputery kwantowe nie działają tak, no wiesz, po kolei, jak klasyczne. One po prostu eksplorują wszystkie możliwości równocześnie. To jest potęga równoległości, ale na zupełnie innym poziomie.
I właśnie tę potęgę spróbujemy dzisiaj jakoś uchwycić. Analizując materiały, które dostaliśmy, zajrzymy do podstaw, zobaczymy, skąd ten cały szum, no i co jest tu naprawdę kluczowe. To fascynujący świat, przyznaję, ale też trochę dziwny. Feynman chyba mówił, że jak myślisz, że rozumiesz mechanikę kwantową, to jej nie rozumiesz.
Dokładnie. Dlatego będziemy się posiłkować porównaniami.
To skąd to się w ogóle wzięło? Od czego się zaczęło?
No więc, cofnijmy się trochę. Koniec XIX wieku. Fizyka klasyczna ma się świetnie, ale pojawia się problem. Nazwano go katastrofą w nadfiolecie. Teorie tamtych czasów, no, po prostu nie potrafiły wyjaśnić promieniowania tak zwanego ciała doskonale czarnego. Wychodziły jakieś absurdy, nieskończona energia dla krótkich fal. Coś się nie zgadzało.
I wtedy wchodzi on, całe na biało, Max Planck.
Tak, w 1900 roku. Trochę chyba z desperacji, zaproponował coś rewolucyjnego. Że energia nie jest ciągła, tylko skwantowana. Występuje w porcjach, w kwantach. Wprowadził słynną stałą H. Podobno niektórzy żartowali, że H to od Hilfy, czyli pomocy po niemiecku.
Ha, dobre. I to był początek fizyki kwantowej.
Początek fizyki kwantowej, potem oczywiście burzliwe dekady, słynne konferencje Solvaya, ten wielki spór Einsteina z Bohrem o naturę rzeczywistości. Zresztą na jednym ze zdjęć Solvaya jest Maria Skłodowska-Curie.
Niesamowite czasy, ale chwila, bo mówimy o fizyce fundamentalnej, a jak stąd dojść do...
Komputera. Gdzie ten most?
Mostem okazały się paradoksalnie ograniczenia komputerów klasycznych. W latach 80. wiesz, prawo Moore'a niby jeszcze działało, ale stało się jasne, że symulowanie naprawdę złożonych systemów kwantowych, na przykład reakcji chemicznych, no to jest dla nich po prostu niewykonalne. Za trudne.
Mhm. I wtedy właśnie Richard Feynman zadał to słynne pytanie. Skoro natura działa kwantowo, to czemu nie zbudować komputera, który też by tak działał?
Czyli symulować kwantowe za pomocą kwantowego.
Proste i genialne. Ktoś to podchwycił?
David Deutsch w 1985 roku przedstawił formalny model, jak taki komputer mógłby działać. I co więcej, pierwszy algorytm, który pokazywał jego potencjalną przewagę. Ten algorytm Deutscha-Jozy potrafił jakby jednym strzałem sprawdzić pewną globalną właściwość funkcji. Czy jest stała, czy zrównoważona. Klasyczny komputer musiałby sprawdzać wejścia po kolei, jedno za drugim.
To trochę jak ten Vault Boy z Fallouta, o którym wspominałeś źródła. Zamiast pytać każdego NPC osobno, robi jeden kwantowy ping i wie, czy wszyscy mówią to samo. Ale co jest sercem tej technologii? Co zastępuje bity, te zera i jedynki?
Kubity. To jest podstawowa jednostka informacji kwantowej.
Kubit. A czym się różni od bita?
Bit klasyczny jest albo zerem, albo jedynką. Nie ma innej opcji. Kubit, dzięki czemuś, co nazywamy superpozycją, może być jednocześnie i zerem, i jedynką.
Jak ta wirująca moneta z przykładu. Jest i orłem, i reszką naraz. Dopóki jej nie zatrzymamy, czyli nie zmierzymy.
Dokładnie. Pomiar zmusza kubit do wybrania jednego konkretnego stanu, albo 0, albo 1. Wynik jest losowy, ale zgodny z pewnym prawdopodobieństwem opisanym przez funkcję falową.
To jest takie mało intuicyjne.
Mało intuicyjne to mało powiedziane. Pierwszy fizyczny kubit udało się zbudować Davidowi Winelandowi. To był uwięziony jon, którym manipulowano laserem, wprowadzając go w superpozycję. Dostał za to Nobla w 2012.
Czyli przejście od teorii do praktyki.
Tak, ale superpozycja to tylko połowa historii. Jest jeszcze coś, splątanie.
Splątanie. Brzmi jeszcze dziwniej.
I słusznie, bo jest dziwne. Wyobraź sobie dwa kubity, które są splątane. Są ze sobą nierozerwalnie połączone. Tak jakby, jeśli zmierzysz stan jednego, to natychmiast, w tej samej chwili, znasz stan drugiego. Nieważne, jak daleko są od siebie.
Jak te magiczne monety, które zawsze lądują przeciwnymi stronami, nawet rzucone w innych miastach?
Właśnie tak. Einstein nazywał to upiornym oddziaływaniem na odległość. I to połączenie superpozycji i splątania daje komputerom kwantowym ich prawdziwą moc obliczeniową.
Niewiarygodne. A czy ta moc, czy przełożyła się już na jakieś konkretne algorytmy, które robią wrażenie?
O tak. I to jakie? W 1994 Peter Shor opublikował algorytm, który teoretycznie potrafi błyskawicznie rozkładać duże liczby na czynniki pierwsze.
Czyli robi coś, co dla klasycznych komputerów jest super trudne?
Dokładnie. A na trudności tego zadania opiera się bezpieczeństwo większości dzisiejszego szyfrowania w internecie, na przykład RSA. Algorytm Shora pokazał, że komputer kwantowy mógłby to wszystko złamać.
O kurczę, czyli potencjalnie całe bezpieczeństwo sieci wisi na włosku.
To brzmi groźnie. Było coś jeszcze równie przełomowego?
2 lata później, w 1996, Love Grover pokazał inny algorytm, tym razem do przeszukiwania nieuporządkowanych baz danych. Przyspiesza to zadanie znacząco. Zamiast sprawdzać średnio połowę bazy, czyli n drugie kroków, wystarczy około pierwiastka z n kroków.
Czyli szukanie igły w stogu siana, ale z jakimś kwantowym wykrywaczem metalu?
Coś w tym stylu. Ma to zastosowania w optymalizacji, w uczeniu maszynowym, ale też, no cóż, potencjalnie w łamaniu haseł. Taki brute force na sterydach.
Można powiedzieć, że Shor to taka matematyczna elegancja, a Grover to turbodoładowana siła.
Niezłe porównanie, tak.
Ale jak te algorytmy właściwie działają? Jak się programuje te kubity, żeby robiły to, co chcemy?
W uproszczeniu używa się czegoś, co nazywamy bramkami kwantowymi. To jest analogia do bramek logicznych w klasycznej elektronice, tylko że działają na kubitach. Na przykład jest bramka Hadamarda, oznaczana jako H. Ona bierze kubit w stanie 0 albo 1 i wprowadza go w idealną superpozycję pół na pół, 0 i 1. Są też inne bramki, na przykład CNOT, które potrafią splątować ze sobą kubity. Cała sztuka polega na odpowiednim ułożeniu sekwencji tych bramek. Manipulując kubitami za pomocą bramek, wpływamy na prawdopodobieństwa uzyskania konkretnych wyników po końcowym pomiarze. Chodzi o to, by wzmocnić prawdopodobieństwo tej właściwej odpowiedzi, a wygasić te błędne.
Okej, czyli to nie jest tak, że dostajemy od razu jedną pewną odpowiedź.
Nie zawsze. Często algorytm kwantowy trzeba uruchomić wielokrotnie, żeby statystycznie uzyskać ten najbardziej prawdopodobny, poprawny wynik.
Rozumiem. A czy to znaczy, że niedługo wszyscy będziemy mieć takie komputery na biurkach, zastąpią nasze pecety?
Raczej nie. Przynajmniej nie w najbliższej przyszłości. Źródła sugerują, że komputery kwantowe będą raczej jak wyspecjalizowane jednostki obliczeniowe. Trochę jak dzisiaj używamy kart graficznych, GPU, do specyficznych zadań, do gier, do sztucznej inteligencji, kopania kryptowalut. Komputery kwantowe będą pewnie rozwiązywać bardzo konkretne, trudne problemy, z którymi klasyczne sobie nie radzą.
A co z grami? Zaczęliśmy od tej anegdoty z grą. Czy tam jest jakiś potencjał? Bo na razie brzmi to raczej naukowo.
Potencjał jest ogromny. Pomyśl tylko. Zamiast oskryptowanych światów, dynamiczne środowiska, które naprawdę ewoluują. Postacie niezależne NPC, które nie klepią w kółko tych samych formułek, ale uczą się, adaptują, reagują nieprzewidywalnie dzięki kwantowej symulacji ich umysłów.
Brzmi niesamowicie.
Albo fizyka w grze. Nie uproszczony model, ale coś, co odzwierciedla złożone interakcje na poziomie molekularnym. Hiperrealizm. Oczywiście trzeba by to zbalansować, żeby nie psuć zabawy tym natychmiastowym przejściem grę z początku naszej rozmowy.
Jasne, czyli podsumowując, komputery kwantowe to zupełnie nowy sposób myślenia o obliczeniach. One wykorzystują te dziwne zasady mechaniki kwantowej, superpozycję, splątanie, żeby przetwarzać informacje w sposób, który jest niemożliwy dla naszych obecnych maszyn i dzięki temu mogą rozwiązywać pewne problemy znacznie, znacznie szybciej. Kluczem jest ta równoległość, eksploracja wielu ścieżek naraz.
Dokładnie tak. A na koniec taka myśl, która też przewijała się w materiałach. David Deutsch kiedyś spekulował, że tym obserwatorem, który ustala stan kwantowy po pomiarze, mogłaby być zaawansowana sztuczna inteligencja.
O,
Jakie możliwości, ale też jakie dylematy otwierałoby połączenie tych dwóch chyba najbardziej rewolucyjnych technologii naszych czasów.
no właśnie. To jest coś, nad czym zdecydowanie warto się zastanowić.